Będzie kładziona paka, gdzie jest Godiński. Godiński jest baldachim. Popularna miejscówka. Odbijamy. Godiński ma jednego na bananie. Ostatni zawodnik na bananie. jeden na jeden. Rzucony flash. I piękny catch od Saja. Jednak to był Saju.
I kończy Sai, tak.
Tak, mamy siedem do dwóch.
No, nie spoglądamy, nie spoglądamy, Mateusz.
To znaczy spoglądamy, ale już spoilerów nie będzie w moim wykonaniu. Zawodnicy rozgrywają dziesiątą rundę drugiej mapy, drugiej połówki tego spotkania. Do końca pozostało sześć, łącznie z tą oczywiście.
Sześć. M S N potrzebują tylko jednej.
Tak, do zwycięstwa na tej mapie i w całym meczu dwa do zera. Przypomnijmy wszystkim...
No i przypieczętują swoje pierwsze miejsce w grupie.
Tak, przypomnijmy wszystkim, którzy dopiero teraz do nas dołączyli, że jest to ostatni mecz grupy B pomiędzy M S N i Koksami. Zawodnicy Make Some Noise mają już zapewniony awans z pierwszego miejsca.
Tak, już wiadomo, że pierwsze miejsce M S N, drugie miejsce w grupie zajęli Avengers, trzecie miejsce już mają na pewno Koksy.
Na pewno Avengers?
Tak, tak, jestem pewien.
Jesteś pewny?
A z turniejem niestety żegna się Team Supreme. Szkoda chłopaków, szkoda.
Tak, szkoda.
Ale mieli pecha w losowaniu, no.
Pozdrawiamy Moroka, Rejsa i resztę chłopaków z Team Supreme.
Tak.
Może przełączymy trolla, bo on stoi jakby złapał A F K, timeouta. Akcja dzieje się na środku i...
I Speedy tu jest z Diglem.
I kocie, tak, widzimy, że zawodnicy M S N mają digle. Dwa szybkie fragi Izaka z Hejka i Aka.
I przy życiu tylko troll.
Empowered dorzuca jeszcze jednego fraga i zostaje nam troll, który prosił, żeby go nazywać Trix. Prosił, żeby go nazywać Trix. No dobrze, może się przyzwyczaimy. To może nazwijmy go tak, jak ma w tym, Trix minus.
Trix minus?
Tak, Trix minus. <laughs>
Nie wiem, ja chyba wolę mówić troll.
O, trolejbus. <laughs> Tak, tak. O, nawiązując może do Piro, to pozdrówmy całe Piro i Majfę, którzy... Czego się śmiejesz? Szczere pozdrowienia, tak mi się skojarzył Piro Trollu i... I pozdrawiam Majfika.
Później ci powiem, z czego się śmieję.
Dobrze. Z tego?
A z tego, no nie bardzo z tego, z czego innego.
Troll broni swojej broni.
I obronił.
Tak, mam cztery, mamy kolejną rundę dla koksów. siedem do trzech, jedenasta runda.
No i jeszcze pięć rund.
Tak, czyżby zawodnicy walczyli tutaj no głównie o honor chyba, tak? A może o podbudowanie własnych morali przed jutrzejszym dniem, dniem, także jednak to inaczej się spogląda, jeżeli się wygra, zremisuje, a przegra daną mapę.
Tak, przed jutrzejszymi playoffami.
Nawet jeżeli jest to mecz o pietruszkę, zawsze psychika działa. Pierwszy frag w wykonaniu Izaka, drugi frag w wykonaniu Izaka.
O ile się nie mylę, to jutro w barażach Koksy będą grali z Czechami.
Zaraz sprawdzimy. Jeżeli jest tak jak mówisz i z pierwszego miejsca wychodzą M S N mając wolny los, Tak samo jak my, czyli Banana Phone. Ich omija, te dwa zespoły omijamy.
No z trzeciego miejsca wyjdą...
Z drugiego miejsca u was wychodzi, e, przepraszam, u was, z drugiego miejsca wychodzą zawodnicy Avengers, tak?
Tak.
A trzecie miejsce mają Koksy. U nas nie wiem, nie wiem, które miejsce mają Czesi. Mauser, wiesz może, którzy Czesi są w grupie?
Drugie miejsce mają.
Tak.
No to Czesi zagrają z Koksami.
Dokładnie. A trzecie u nas?
Trzecie jest walka.
Jest walka.
Życia teraz, to wszystko.
Dobrze.
Między kim?
Trzy, trzy drużyny mogą wyjść z grupy.
A grają teraz jakieś?
Tak, grają teraz.
To może odpalimy po tym meczu. Odpalimy może po tym meczu.
Jaką?
E, tak. E,
Tak, no tutaj już końcówka.
pozdrawiam wielokrotnego reprezentanta Polski. E, nie wiem, o kogo chodziło, bo Troll gra teraz mecz, a wiemy, że to jest wielokrotny reprezentant.
Dwa ładne fragi Przemka z Digla i z A K. Sytuacja trzy na trzy, dwa na trzy. Jest trzeci frag Negra.
No i czy Izak będzie w stanie wygrać tą rundę?
Przełączmy na Izaka szybko.
Szybko Izak.
jeden na trzy, siedem do pięciu.
Wierzę w niego.
Jest pierwszy frag.
Jeden.
Jest, nie, nie ma.
Będzie drugi? Nie. Nie, nie, nie.
Troll trafiony, Speedy zachodzi na plecy.
Ucieka. No niestety.
I kończymy.
No i koniec meczu.
Do jedenastu, czyli końcowy wynik.
szesnaście cztery, szesnaście jedenaście.
Tak, pierwszą mapą była kontra, zakończona wynikiem do jedenastu. Tuskana kończymy wynikiem szesnaście do... Nie, no okłamałeś wszystkich.
Czemu okłamałem?
Pierwszy... No na szesnaście cztery na kontrze, szesnaście trzynaście, tak, dobrze, to my dziękujemy na razie za relację, uciekamy na papierosa.
szesnaście cztery na kontrze, szesnaście jedenaście. Tak.
Znaczy to Tomek ucieka na papierosa, ja nie palę.
Ja nigdzie nie uciekam.
A ja uciekam do swoich, zobaczyć, co się dzieje, bo zaraz przygotowanie do meczu C.
No to